Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy na moim kanale strój dnia. Dzisiaj za operatora robi moja Paulinka kochana.
Tak.
I pokażę Wam bardzo szybko, co mam dzisiaj na sobie. Zacznę może, nie wiem, od akcesoriów. Torebka pochodzi z Parfois, dosyć taka mała, natomiast bardzo dużo się w niej mieści, bardzo ją lubię. Jeśli chodzi o biżuterię, to mam ze sobą mój nowy nabytek, również zegarek z Parfois. No i oczywiście standardowo moja bransoletka Pandora, mój pierścionek. No i to, co mam na sobie, zaczniemy od góry. Pod szyją mam taki komin z New Yorkera bodajże. Tutaj parka pochodzi ze Stradivariusa, bardzo fajna, bo ma też taką dopinaną, że tak powiem, podszewkę. Na nogach mam leginsy, takie jeansowe z bodajże Cropa i na nóżkach buty Converse. Pod spodem mam zwykły biały t-shirt na krótki rękawek, a na górę zarzuciłam sobie żakiet. Żakiet jest z H&M, ale kupiłam go na Allegro bodajże, czy z jakiejś strony internetowej.